Siemanko widzowie, witajcie w nowym odcinku. Ten odcinek będzie chowany z fankami i mam nadzieję, że odcinek się spodoba i naprawdę wam bardzo, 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 bardzo dziękuję za tyle subów, czyli 400. Naprawdę jeszcze dobijamy 1000. Mam nadzieję, że nam się to uda, więc co, zaczynamy odcinek. Więc dobra, dzisiaj będzie chowany wraz z moimi dwoma fankami. Jedna nie wiem, gdzie poszła. Chowany z panową. Ej, rymowanka, chowany z panową. Co to jest? Nie wiem. Dobra, będzie już dom 11. Więc zajmujemy sobie jakieś, nie wiem, ale żeby było duże. Może ten. Jak będzie nas więcej, to będzie takich więcej odcinków schowanego, bo jak będzie nas więcej, to wtedy będzie więcej osób i będzie fajniej. Dlatego, że no, może będzie fajniej, bo no wtedy będzie nas więcej, będzie więcej osób do chowanego i więcej osób się będzie ukrywało. Chowamy? Tak właśnie. Tak właśnie. W tym domu. Kto liczy? Kto liczy? Kto? Kto właśnie? Ja. Okej. Zejdź, to my się chowamy. Nie, to nie. Juhu, to idź na dół. Do 20. O, tu jest dobra miejsce. Co tu się przebiorę? Pyk. Cyk. Ludzik, szybki, biała. Robić. 18, 17. Kurczę, mam nadzieję, że to to. Tu o. O.
O, tu będzie dobry pomysł. 14. 8. Kurczę, ja się ladukuję. W tą stronę. Dobrze. <gasps> Tu będzie taka dobra kampa. O, tu. 7, 6, 5, 4. No, 4, 3.